Siemanko, widzowie, z tej strony Roqinhood15. I właśnie tego. Na razie mam tutaj 4, 9 ników, bo chyba tyle było. Jeszcze wchodzę, żeby poszukać. To chyba było tu. Tutaj pół godziny temu wstawiłem, że będę losować. Luniszon, Cornichon chyba mam. Tak. Tego mam. Tego mam, tego mam. Sprawdzam odpowiedzi jeszcze. Tu nie ma. A, już bla bla bla. Tu ogólnie ników nie ma. Więc na razie mam 9. No właśnie. Ten komentarz usunę, bo nie wiem co to. Nie wiem po co. No i to tyle. <coughs> I wyłapałem 9 ników spośród 38 komentarzy. Więc losowanie będzie. No na razie jest 9, więc losowanie będzie tak 16. Nagram z tego chyba albo live'a, albo shortsa z losowania. A tak to będzie odcinek tego ogólnie z tej rozgrywki z tymi osobami. Tylko będzie trzeba dzień. Dzień, może tak bardziej weekend. Nie wiem, kiedy ja teraz tak mogę jeszcze jutro, piątek, sobota, niedziela, bo chory jestem i mnie nie ma w szkole, więc no tak w zasadzie cały dzień jestem praktycznie dostępny, teraz całe dnie raczej. To na razie tyle osób będzie, więc czekam na więcej nazw, więc adios. Do potem, do niedługo, do kiedyś.